Wyluzuj, dotarło do nas!
Gładko poszło.
Pójdę z nim pogadać.
Tylko szybko, bo go nie znajdziesz.
Chyba że znasz podobne supergwiazdy, z którymi chce się skumplować.
Przecież jesteśmy w Hollywood. Tu jest pełno takich.
Luzik. Jest tylko jedna wielka gwiazda, którą El Matador uznaje.
O, El Matadorze! Nawet nie wiesz, jak ciężko jest być bogatą i niesamowicie przystojną gwiazdą piłki nożnej.
Wiem, co czujesz.
John J. Johnson Jr.?
Tony uważa, że nie można mi zaufać. Na szczęście nie ma go tutaj. <laughs> A ja ciągle w siebie wierzę. I to bez względu na opinię innych.
Zawsze się tak ubierasz jak dzisiaj?
Lata 80. znowu są w modzie. Lajkra rządzi.
<laughs> Powiedz to North Showowi. Mój kucyk też jest modny.
A propos fryzur, gratuluję ci okładki w magazynie Twój Kucyk.
A, bardzo dziękuję. Hej! Skąd ty w ogóle o tym wiesz?
No wiesz, wieści szybko się rozchodzą. Dobra, muszę coś wymyślić. Co zawiera dobry film? <gasps> Dramat! El Matadorze, co się stało?
A wiesz, moi kumple uważają, że zwariowałem. Hej! Też słyszysz tę muzykę?
Dramat, jest. Co jeszcze? Akcja!
Ninja? John J. Johnson Jr. I co teraz? Ha? Czego chcecie?
Zazdrościmy ci twojego kucyka! Oddaj go nam albo poniesiesz konsekwencje!
Chcecie mi zabrać kucyk? To go sobie weźcie.
Sam się prosisz!
Ziom, jesteśmy ziomami, a ziomy się nie kłócą. Prawda, ziom? Nie, słabe. El Matadorze, martwimy się o ciebie. Wróć do nas. Pff, brzmi jak jego matka. El Matadorze, w drużynie liczy się zaufanie. Chcę przez to powiedzieć, że nie uważam, że jesteś... A? Szalony!
Ej, Shaker, pomocy!
El Matadorze?
To jeszcze nie koniec, El Matadorze.
Twój kucyk będzie należał do nas!
Shaker! Ci ninja chcieli obciąć mi mój kucyk!
El Matadorze, powinieneś to zobaczyć.
A?
Ale porażka! Klaus miał rację! Faktycznie cierpię na załamanie nerwowe. Nasz mecz z Technikali to już jutro! Och, Shaker, co ja mam robić?
Chyba powinieneś odpocząć.
Nie powiesz nic trenerowi?
Stary, mamy szansę pokonać Technikali na ich terenie.
Wyluzuj! Rozmawiasz z twoim ulubionym bramkostrzelnym partnerem z ataku. Dam sobie radę! <laughs>
Przed nami wielki mecz. Wygląda na to, że Technikali wystawili bardzo ofensywny skład.
El Matador jest w świetnej formie. Sporo tym ryzykują.
Ej, Shaker, gadałeś z naszym królem prysznica? Znowu jest sobą?
Czy nadal ma głupie pomysły?
Poradzi sobie z dzisiejszą presją?
No...
Siema! O czym gadacie?
Pewnie, jak już mówiłem, da sobie radę.
Dzień drugi. Smród wciąż się za mną ciągnie, ale muszę się bezwzględnie skupić na mojej misji. Zajmijmy się El Matadorem. Czas na wielkie show!
Rozpoczęli!
Sprytnie, Shaker!
I co ważne, skutecznie.
El Matador przed szansą na zdobycie bramki. Ma przed sobą tylko bramkarza.
A wy skąd się wzięliście?
Z twojego najgorszego koszmaru.
Shaker! Wyjdź na skrzydło!
Zamiast strzelać, El Matador podaje do krytego kolegi.
To działa! Jestem geniuszem!
A? O, a, ja! Ale was kręciłem!
El Matadorze!
Ja!
Byłem na czystej pozycji.
Tak, wiem!
Supa Strikas w tarapatach.
Imponująca akcja drużyny Technikali.
Skuteczność Technikali jest 100-procentowa. El Matador mógłby jej im pozazdrościć.
Stary, nie radzisz sobie z presją. Muszę pogadać z trenerem.
Nie, biadol Shaker. John J. Johnson Jr. powiedział, uwierz w siebie bez względu na to, co mówią inni.
Zaraz, kiedy z nim gadałeś?
Wczoraj, tuż przed atakiem ninja. Też nie był prawdziwy, co?
Ale skoro El Matador nie ściemniał ze Skunksem, to... John, kto jest na okładce nowego twojego kucyka?
El Matador, to oczywiste. To znaczy, nie znam takiej gazety. Muszę już lecieć. Hej! O nie, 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 nie. Shaker wie o Technivision. Muszę coś z tym zrobić!
Ej, myślałem, że te okulary służą wyłącznie do treningu. Toni?
Dlaczego chciał się spotkać tutaj?
Toni!
Uhuhu! Jest od razu lepiej.
Coś ty narobił!
To nie ja, to Skunks.
Mówię o okularach El Matadora.
Spokojnie, pomyślałem, że wam trochę pomogę, no wiecie. Wygrać! O, przestań jęczeć. Zdobyłeś bramkę.
Ale ja chcę wygrywać uczciwie.
Posłuchaj mnie, El Matador na pewno zostanie zmieniony po przerwie. Macie dowieść prowadzenie do końca i tyle. Jakieś pytania?
Tak. Co tu tak śmierdzi?
Chyba wszyscy widzimy, że jeden z nas ma poważny problem.
No dobra, przyznaję. Jestem uzależniony od magazynów plotkarskich. Potrzebuję pomocy. Trenerze, miałeś na myśli El Matadora, prawda?
Panowie! Właśnie widziałem Skunksa!
Ach, moje gratulacje, stary.
Nie kumacie? To znaczy, że El Matador mówił prawdę o demolce w szatni. To nie wszystko. Tak się składa, że John J. Johnson Jr. wie o magazynie Twój Kucyk.
Jakim cudem wie o zmyślonej gazecie?
Bo to on sam ją wymyślił.
To o co tu w ogóle chodzi?
Hej, ostrożnie, kolego!
Bla, bla.
Okej, muszę uprzedzić Shakera i jak najszybciej pogadać z El Matadorem.
O! <laughs> Siemanko, El Matadorze. Słuchaj, jakoś nie czuję się najlepiej, więc gdy za chwilę wrócę do szatni, mogę zachowywać się nieco dziwnie.
Ha! Shaker, doigrałeś się! Dzwonię po mojego adwokata.
Więc zignoruj wszystko, co wcześniej mówiłem. Potrzebujemy cię na boisku w drugiej połowie.
Okej, zniknął. Aha!
Tony Vern zabrał twoje okulary, a podrzucił ci jakieś gogle projekcyjne.
Czyli nie zwariowałem?
Możesz zagrać bez okularów?
Nie, trenerze.
W takim razie muszę cię zmienić.
Tony Vern zepsuł mi mecz! Spowodował, że mieliście mnie za szaleńca i co gorsza, podmienił mi okulary. Proszę, pozwól mi się na nim zemścić.
Drużyny wychodzą na boisko. El Matador wygląda na zdeterminowanego.
Dziwi mnie, że po tak słabej pierwszej połowie nie został zmieniony. Nie zmienili go? No cóż, El Matadorze, za chwilę poznasz pełnię możliwości tego cacka.
El Matador w natarciu. Czy w drugiej połowie zagra na swoim poziomie?
Ha! Zdziwiłbym się po tak słabej pierwszej połowie, to niemożliwe. O, okiwałeś dwóch graczy. To masz tu kolejnych.
Jesteście ciekawi, co zrobię? Podam do siebie, a co mi tam?
O! Technivision miało pogorszyć jego grę, a nie poprawić. A co powiesz na kilka uprzykrzających życie efektów specjalnych?
Łapy precz od moich okularów!
El Matadorze, podaj!
Skąd mam wiedzieć, że jesteś prawdziwy?
Bo nie jestem fanem magazynu Twój Kucyk.
Haha, wierzę ci! Przerzuć górą! A? Tego nie obronisz!
Ale moc! Niewiarygodne!
Zdumiewające!
Zdumiewające!